Hitowym meczu, który kończy się sukcesem koszykarzy Anwilu 107-88 dla podopiecznych trenera Przemysława Frasunkiewicza. Nasz pierwszy gość w programie pomeczowym Damian Kulik. Jakie pierwsze są myśli, oceniając ten mecz tak na gorąco?
No, przede wszystkim co można powiedzieć, że to ostatnie 5 minut naszego meczu, no to jednak to była katastrofa w naszym wykonaniu i trzeba to przyznać, no nie graliśmy kompletnie nic ani w ataku, ani w obronie. Anwil grał za to bardzo dobrze, dzielił się piłką. Trafiali ważne rzuty, do tego natchnieni kibicami grali naprawdę świetnie. My niestety staraliśmy się za szybko wrócić do gry i kolejne rzuty nie wpadały i niestety to nam podcięło skrzydła i dlatego taki jest wynik, a nie inny.
No właśnie, tam był ten moment 83-81 dla Anwilu. Kamil Łączyński, dwie trójki, za chwilę Dykes, no i my się posypaliśmy.
No tak, to prawda, no niestety tak na pewno nie powinno być, powinniśmy po prostu spokojnie grać do końca, nic nie forsować, się nie spieszyć, bo niestety no, w tym sezonie już pokazaliśmy, że jednak to nie jest naszą dobrą stroną, dlatego no nie wiem, no ciężko, trzeba na pewno pogratulować Anwilowi, bo zagrali naprawdę fajną koszykówkę do końca. My niestety, no tak jak tutaj powiedziałeś, no my się posypaliśmy i niestety no, jest wynik jaki wynik, no przegraliśmy drugi raz z Anwilem prawie 20 punktów, także no tak na pewno nie powinno być, ale no co, no teraz ciężko, dużo pracy przed nami i mam nadzieję, że następnym razem jak się spotkamy z Anwilem już w playoffach, no to już my będziemy górą.
Ale te ostatnie 5 minut to jest efekt, nie wytrzymaliśmy mentalnie, nie wytrzymaliśmy fizycznie.
Znaczy, myślę, że nie. Myślę, że po prostu, znaczy bardziej powiedziałbym, że mentalnie, że oni zaczęli trafiać, my, mówię, tak jak wcześniej, no my zaczęliśmy za szybko grać i nie egzekwowaliśmy naszych zagrywek, tylko chcieliśmy zaraz wrócić, w parę sekund wrócić do gry i niestety to przełożyło się na to, że ANWIL nam odskakiwał, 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 a my tak naprawdę nie mogliśmy nic zrobić. I tak jak no, mówię, no tak jak było 83-81, bo chyba 5 minut do końca i ANWIL zdobył 20 parę punktów, my zdobyliśmy raptem tam 5 czy 6, no to już widać, dlaczego jest taki wynik na koniec, jaki, a nie inny.
Ale my w tym meczu daliśmy z siebie wszystko, jakby z tej strony takiej zaangażowania serducha, woli walki, zdrowia.
Znaczy myślę, że do pewnego momentu tak, myślę, że do pewnego momentu walczyliśmy naprawdę dobrze, każdy dawał z siebie wszystko, ale no niestety, no wtedy jak już oni odskoczyli, no to myślę, że wtedy już tego zabrakło, tej woli walki, tej determinacji na koniec i no niestety no, ANWIL wygrał zasłużenie i musimy się z tym zgodzić i tylko zostaje im pogratulować.
To jest taki ciężki moment przy takiej przegranej w tym etapie rozgrywek, kiedy rusza druga runda, kiedy gra się z bezpośrednim rywalem o jak najlepsze miejsce przed fazą playoff, bo generalnie ten mecz i atmosfera, i walka, i cała otoczka, no to wszystko powodowało, że to był taki mecz w fazie playoffowej, ale teraz jak trudno będzie się z tego podnieść?
Czy no, myślę, że na pewno to był bardzo ważny mecz, jak każdy dla nas na pewno na każdy mecz chcemy wygrać, dlatego na pewno taka porażka boli, no ale mówię, no najważniejsze i tak będą play-offy i wtedy wszystko tak naprawdę wyjdzie, potencjał każdej drużyny. No ale mówię, no nie możemy myśleć teraz o play-offach, musimy się skupiać na każdym kolejnym spotkaniu. No, do tego meczu mieliśmy też sporo czasu, żeby się przygotować, no niestety się nie udało. Teraz mamy następny mecz przed sobą, na pewno będziemy sporo analizować to spotkanie i żeby w następnym meczu nie popełniać takich błędów i przede wszystkim nie spuszczać głowy, jak coś nie idzie, tylko konsekwentnie grać to, co robimy na treningach, co cały czas się przygotowujemy taktycznie do tych spotkań.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Tyle Damian Kulik. My za chwilę wrócimy tutaj jeszcze do Włocławka.
Wracamy do Włocławka, będziemy oceniać, podsumowywać ten mecz z Konradem Kaźmierczykiem. Witam, Konrad. I co powiemy, bo wiem, że siedzieliście i z zespołem, i teraz jeszcze sami w pokoju trenerskim. Jak tam oceniacie to wszystko, jakie takie pierwsze wnioski wypływają?
Znaczy dużo złości i rozczarowania, bo jakby wewnątrz wiemy, że stać nas zdecydowanie na lepiej, no ale to gdzieś tam się pojawia podobny problem, gdzie kiedy idzie nam dobrze, to idzie nam świetnie,
A później się rozpadamy?
a później jak są takie sytuacje, w których właśnie jest taki, no bo był tak naprawdę w którymś momencie był mecz posiadanie za posiadanie, kosz za kosz, tam punkt za punkt, ale i trzeba było przyznać, że jakby w tym momencie, <clears throat> przepraszam, też no, nie daliśmy rady zwyczajnie, a jak już nie szło, no to oczywiście, no też no czasami trzeba zaryzykować, tak, z zmianą obroną, czy tymi podwajaniami, to robimy wszystko, tak, czy przegramy jednym, czy przegramy większą ilością punktów, przegrana to jest przegrana dla nas, także ryzyko jakieś trzeba wziąć, ale no na pewno ta gra jakby gdzieś tam się tam rozsypała, gdzie no ta ilość punktowa w pierwszej połowie, gdzie sobie powiedzieliśmy, że ten atak no, funkcjonuje na normalnym poziomie, tą obronę musimy poprawić. No i tego się nie udało zrealizować i no też czapki z głów, bo tam drużyna z Włocławka później zaczęła trafiać bardzo, bardzo dobrze. No Matthews miał
No nie no, Matthew dzisiaj był niesamowity, tak, bo on zdobywa łącznie 38 punktów, trafiając 15 z 20 rzutów, do tego 8 na 12 za 3, dokłada do tego jeszcze 5 asyst. Co my złego robiliśmy, grając przeciwko niemu?
to, że zaczął, no, ten zawodnik potrafi to robić, to już to nie jest jakby zaskoczenie. Oczywiście no, <laughs> nikt się nie spodziewał, że zagra mecz życia. Ale też daliśmy dużo otwartych rzutów, które nie powinniśmy oddawać i to nie jest jakby wina jednej osoby, tylko gdzieś w danym momencie jakaś osoba się zagapiła czy coś, albo jak już rzucił ponad 20 punktów, to też no, nie było czegoś takiego, żeby faktycznie wymusić na nim inne rzeczy. Dwa, że no trafiał, no to też nie można za dużo powiedzieć, ale to jest tak szybko na gorąco, co mówię, bo to łatwiej będzie powiedzieć po obejrzeniu meczu, żeby powiedzieć, co się tak naprawdę działo, ale moim zdaniem też no, zaczął świetnie, no to też jest duża pewność siebie u takiego zawodnika, który trafia takie rzuty, zwłaszcza on, gdzie widzieliśmy, że to robi. Chcieliśmy to, mówię, zatrzymać, ale część <laughs> obron była dobra, bo to też nie jest tak, że on rzucał tylko z otwartych pozycji, my nic z tym nie robiliśmy, naprawdę trafia ciężkie rzuty, no ale było kilka rzutów, które mogliśmy jeszcze utrudnić.
Naszym problemem teraz jest obrona. 107 punktów rzuconych przez ekipę Anwilu.
No bo już też w wcześniejszych meczach gdzieś tam mówiliście o tym, że w tej obronie jest sporo luk i tutaj jest nasz duży problem.
Na gorąco po jednym meczu nie powiedziałbym, bo były mecze, gdzie graliśmy naprawdę świetnie, świetnie, świetnie gdzieś w obronie. Ja myślę, że tutaj też no takie mecze potrzebne są dla nas, jak widać, takie z taką atmosferą, takie, że jest ciężko, żebyśmy, no tutaj też niektórzy zawodnicy po prostu muszą nabrać doświadczenia albo wiedzieć, jak zamykać te mecze, jak przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. Tak jak mówię, no posypaliśmy się, nawet nie chodzi o mi tylko jakby samą obroną, ale też brakowało po prostu podań, dzielenie się tą piłką. Każdy gdzieś tam zaczął śpieszyć się i to też nie było dobre dla drużyny, ale to, tak jak mówię, to nie jest gdzieś łatwe, to gdzieś jest jakby taki aspekt gdzieś mentalny, ale też trzeba mieć takie mecze i doświadczenie. No też prawdę mówiąc, to jeżeli drużyna z Matthews nie miałby takiego świetnego meczu, no to też ten mecz by się trochę inaczej układał, tak? My z kolei w pierwszej połowie mieliśmy bardzo dużo otwartych trójek, zwłaszcza w pierwszej kwarcie, gdzie no wydawało się, że gramy dobrze, ale też otwartych rzutów nie trafialiśmy za 3 punkty. Jeżeli tak by było, no to ta przewaga byłaby dużo bezpieczniejsza i
Bo generalnie te nasze problemy nie zaczęły się właśnie już w tej pierwszej połowie, bo weszliśmy w ten mecz, okej, tam było 5-0 dla Anwilu, ale później była ta nasza seria, odskoczyliśmy na 7-8 punktów i w tej pierwszej połowie tak się utrzymywało 7-8, ale były momenty właśnie, kiedy Anwil wracał i ta końcówka też, bo tam z plus 7 skończyło się na plus 2.
tak.
Czy tam już się wtedy zaczęły te nasze trudności?
Myślę, że nie. No, oczywiście to niepotrzebne takie faule. Kilka założeń mieliśmy, że co robimy przy danych zawodnikach, co nie. Także no to też jest gra błędów, ale myślę, że taki przełomowy był ten moment, gdzie właśnie było na remisie, czy przegrywaliśmy gdzieś dwoma i czekaliśmy, tak, i czekaliśmy, kto to przerzuci naszą szalę.
Dwie trójki, Łączki i Dykes.
Mike tam nie trafił też rzutu, tutaj faul, tu kolejny faul, tu coś, ale to tak jak mówię, no myślę, że drużyna z Włocławka zagrała naprawdę świetny, świetny mecz, bo to też trzeba <laughs> przyznać, że to nie był mecz, jakich zagrała wiele. Także czapki z głów, że zagrali tak skutecznie, bo też nie zaczęli z świetną skutecznością, jeśli o to chodzi, także to, no my cóż, wracamy do pracy.
A jeszcze, Konrad, czy pozwolisz, jedna rzecz. Denzel Anderson sprzed COVID-a i Denzel Anderson po COVID-zie to dwaj zupełnie inni zawodnicy. On przed COVID-em był w fantastycznej formie, a teraz widać, że po tym COVID-zie no nie wrócił do siebie.
No nie wrócił, no taka jest prawda. Nie jest to, z czego byliśmy bardzo zadowoleni, bardzo go chwaliliśmy, zwłaszcza gdzie i była sytuacja, gdzie był jakby naszą piątką, gdzie nie było i Kuby Wojciechowskiego, Damiana Kuliga, także bardzo go chwaliliśmy.
I go bardzo brakuje w tym wszystkim.
No, w tym ostatnim okresie no nie prezentuje się dobrze, no i tak też było.
No ciężko, ciężko coś mówić po takim meczu. No, dużo goryczy, dużo złości, ale czy stać nas na coś więcej? Ja święcie wierzę, że tak jest. Dlatego też ta złość, no bo dużo w pracy to wkładamy, szukamy różnych rozwiązań i ja święcie w to wierzę, że jak przyjdzie ten najważniejszy czas, to my już te rozwiązania będziemy mieli przepracowane i drużyna będzie grała jak na drużynę mistrzowską przystało.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Tyle Konrad Kaźmierczyk, tyle od nas z Włocławka, wygrana Anwilu. A za tydzień 16 stycznia w niedzielę mecz w Ostrowie, przyjeżdża drużyna ze Słupska. Dzisiaj to wszystko, do zobaczenia, do usłyszenia.